Tu wyskoczyła monetka. O, jest sreberko. Jest sreberko. I to ładne. Piękne. Piękne. Jest to jeden Silbergroschen. 1801 chyba bodajże. Pierwsze sreberko dzisiaj. A chyba czwarty czy piąty sygnalik. Pięknie oczyszczę i zdjęcia wrzucę do filmiku. To cieszy. Fajne, fajne, fajne znalezisko. No idziemy dalej. Tu już wyskoczył bodajże guziczek. No nie, o. Pokrętło od lampy naftowej. Tak to wygląda. Któreś już tam do kolekcji. No idziemy dalej. Tutaj bardzo płyciutko był. Tylko nogą kopnąłem. Ale ładny. Ładna patynka. Zieloniutki. Kurczę, i to jest rok 1908. Chyba tak. 5 feników. Bardzo ładny stan. Tak to wygląda. No idziemy dalej. A tutaj to jest chyba piękna, nie wiem, czy to jest fibulka, czy to jest jakieś zapięcie, ale piękny wzorek. Z tej strony mniej widoczny, ale to jest bardzo stara rzecz. Też obczyściłem trochę, ale to jakby od pasa jakieś zapięcie. Kurczę, skaleczyłem się o puszkę. Tak to wygląda, bardzo ładne.
No idziemy dalej. A teraz się patrzcie tutaj. Leży sobie. Ach, ale to nie jest monetka. Kurczę, myślałem, że to jest monetka. A tu jakiś guziol. No ale nic na nim nie ma. Nic nie ma. No idziemy dalej. Tutaj wyskoczyła kula ołowiana. Kurczę, wieje strasznie dzisiaj. Tak wygląda. No idziemy dalej. O, tu kolega wyciągnął krzyżyk, bardzo ładny. Kurczę, jaki ładny, ty.
Czyścimy go trochę, co?
No, weź go oczyść. Kurde, ładny.
Pięknie.
Kurczę, jaki ładny. Ale Jezus jest urwany. Może dziś leży.
Jest. A jeszcze mam taki fajny guziczek, mogę ci pokazać.
O. Pierwsza wojna czy to Prusy?
Jeszcze calutki.
Nie, to jest kolei.
No chyba taki sam jak ty podarowałeś mi temu koledze, nie?
Tak, to jest kolej, niebieska kolej. Ja znalazłem na tym drugim polu. O, super, kurde. A teraz patrzcie się na to, co tutaj jest. Kurczę, coś pięknego. Coś pięknego. Zaraz to pokażę, tylko oczyszczę troszkę. Już obczyściłem. Przepiękne. Przepiękne motywy. Kurczę. Szkoda, że to jest zgniecione, ale naprawdę kapitalna rzecz. Na wszelki wypadek zaznaczę, bo to może być dosyć stara rzecz. Jakieś motywy łowieckie. Widzę jakieś głowa jakiegoś, nie wiem, zwierzęcia, jakieś jelenia czy co. Bardzo ładne. No idziemy dalej. Tutaj jakaś okrągłość, chyba monetka jest. Tak. Cesarstwo niemieckie. Dwa fenigi.
Klasa fenigi i to jest rok 1800, bodajże 74 albo 75. No, stan jest taki nie jest zły, no ale mógł być lepszy. No idziemy dalej.
Kurde, ciekawe co to będzie, nie?
Kurde, to ani to solid jest, ani to krajcar.
Nie widziałeś takiej monetki jeszcze?
Nie. Bo mam podobną tu znalazłem, ale jest fenigiem. Jedną mam, jednego mam nie solida, tylko
No to wiecie. A nie?
sztubera. Kurde.
Kli 1697.
7 czy dwójka tam jest?
7. Ja pierdolę, co to jest w ogóle? Ewo Kliwo.
Weź, trochę patrzy.
Kurde, tu brakuje tego.
Dobra, starczy wody, bo później ta zielona patyna schodzi, jest jak za dużo. Kurczę.
Ewo Kliwo.
A ten herb? Nie wiem, kurde. To może być... To może być...
Kurde, musiałbym to na internecie sprawdzić, wiesz?
Tak, to znajdziesz ją na pewno. Tylko że to może być regionalna tutaj z okolic, wiesz, ta monetka. Kurde, ale super. Nie. Szkoda.
Kurde, sam nie wiem. Będziemy u ciebie, to sprawdzimy ją na necie.
Kurczę.
No, ale telefon, kurde, są na necie.
Kurczę, fajna moneta. Fajna. Weź ją schowaj.
W domu sprawdzimy, co?
No.
Kurde, bo już...
A tu taka sytuacja. Miałem sygnał na 66. Wykopałem, nie mogłem tego znaleźć. Zasypałem. Znowu się pokazał 87. Zaczęło to skakać i wyskoczył prusak. Pruska monetka, a z tej strony nic nie widać. Z tyłu tylko wapen, który można rozczytać. No, 1800 któryś na pewno. Bardzo dziwny ten sygnał był. Trochę na żelazo przybijał. No ale znalazłem. Idziemy dalej. Teraz wyskoczyło jakiś fragment jakiegoś naczynka. Nie wiem, jakieś misy, czy co to było, nie wiem. Tak to wygląda. Idziemy dalej. A tutaj wyskoczył taki fancior. Schlitzrose, po polsku rychlinka. Uprzężkonna. No ale taka pospolita, zwykła blacha. Bez wzorka, bez niczego. Idziemy dalej. Tutaj wyskoczył guziczek chyba. O, bardzo ładny. To łóżko ma zerwane, ale ładny, z koroną. A z tej strony jest bardzo ładny. Piękna patynka. Super. Tak wygląda. Ale takiego jeszcze nie mam w takim stanie. Szkoda, że łóżka nie ma, no ale nie można mieć wszystkiego naraz. Kurczę, super, super guziczek. No idziemy dalej. Ja już widziałem. Tutaj wyskoczył, kurczę, nie wiem co to jest, ale jest to rzecz stara. Tak mi się wydaje. Taki ptoszek. Kurczę. Bardzo ładny.
To jest. Takie znajdki cieszą. Super. Nic, zaznaczę. Zaznaczę to i się spytam archeologów, do czego to mogło służyć. No ciekawe. No idziemy dalej.
Wydaje, bo tak pisze. Lebensgefahr. To chyba będzie, tak mi się wydaje.
Kurde, ale ładne. Ale ładny. Czekaj. Bardzo ładne. No.
Cent holenderski. To jest holenderski, nie? Na pewno, bo takie widziałem.
48. O, królowa.
Gdzieś tu.
Jak ona ma? Wilhelmina. Ale ładna monetka.
Mhm.
Czekaj.
Kurde, tu zobacz. Tu kiedyś chyba była monetka.
Ładna, ładna.
Ale z niej nic już chyba nie zostało, wiesz? Na przykład tak jak tutaj.
Możliwe. Możliwe.
Też monetki były. Teraz coś ciekawszego ci pokażę.
Kurde, wieje. A to
To jest 3,
jest Münster. To już mogę ci powiedzieć, że to jest
3,
trzy fenigi Feny Münster.
no.
Nie zmieściło mu się fenig, to napisał Fen. O, 1740 rok. To są trzy fenigi Münster. To widzę wapen, to jest Adolf Clemens, czy jakoś tam on ma.
Chyba. Tu masz chyba Coesfeld znów, tą, co w tamtym tygodniu znalazłem.
Tak, to jest dwa fenigi Coesfeld. To może być 1644 rok.
Czekaj, mam teraz takie ciekawsze, większe rzeczy, które musiałem rozebrać. Mam takie zdobienko.
To też ładne. Też ładne. Coś było, kurde.
Tu mam klamerkę.
O, klamerka od butów chyba. Ale też zrobiona jakaś.
Mhm.
No.
Mam, nie wiem co to było, kurde, jakiś nóż? No.
To mogło być zatyczka od fajki.
Tu mam coś ciekawszego dla ciebie.
Kurde.
No. To jest kurde stara rzecz.
Się nie idzie tego tak dokładnie wyczyścić.
No to trzeba by było wodę i... Ale ładne.
Teraz jeszcze mam coś takiego.
Ty, ja tam znalazłem też kawałki naczynka.
Ale z czego te naczynie, że to sygnał daje?
Metalowe, ale piękne.
To stare to będzie, bardzo chyba mi się tak wydaje.
To stare, tak, tak, to jest stare. Ja mam denko mam gdzieś tam.
Masz też takie?
Też takie metalowe.
Ładny kawałek.
Ładne, no. To trzeba pozaznaczać gdzieś i niech archeolog to zobaczy. Nie? Trzymaj. A mi wpadł, kurde, gołąbek.
Też ty.
Mi wpadł, kurwa.
Ale piękny, kurczę. Niesamowity.
Taki gołąbek wpadł.
Ale co on tu miał na głowie?
Nie wiem właśnie, nie wiem co to kurde.
Tu nogi też jakby ucięte. Ale tu coś musiał mieć, nie?
No.
Może coś trzymał.
Tak.
Co tam masz jeszcze fajnego?
I zobacz jaki piękny guziczek.
Ale stan jak nowy. Stan jak nowy.
No.
Piękny.
Szkoda, że ułamany, kurde, ten jest, nie? No ale nic. O widzisz, tu jest to denko od... Nie, tam mam w torbie gdzieś. Super. No wpadają jakieś, kurde.
Czy właśnie na pewno jest. A tu mam taki, kurde, wiesz, jaki ciężki guzik. No nie wiem, z czego on musiał być. Kurde, jakby ołowiany, czy jeszcze...
Ołowiane. Ołów.
To jeszcze to chyba 5 tych będzie.
O. To cesarstwo niemieckie.
Niemieckie, nie?
Ta.
Dobra.
Tu się popatrzcie. Kurczę, jaki wielki. Ołowiany guzik. Jaki wielgachny. Kurczę. Tu zrobiony jest na rogach. Kurczę, jaka wielka znajdka. No muszę zaznaczyć, bo to może być stare dosyć. No, muszę zaznaczyć do archeologów. Kurczę, potężny guziol. Ciekawe, który to jest rok. No idziemy dalej. Zaznaczę i idziemy dalej. A tutaj leży sobie, schnie.
A tak to wygląda. I to jest prusaczek. Jeden fenik. 1800. Któryś tam 1800, ale początek 1800 do 1810 roku. I to prawdopodobnie jest Fenik Münster. Który to będzie? Trzeci albo siódmy. Trzeci. Albo piąty. 1805, 3 albo 7. Leżą na samym wierzchu. No idziemy dalej. Tu wyszedł już guziczek. O, kolejarski. Regionalny tutaj jest napisane, gdzie jeździł pociąg. Enschede, Dortmund, Gronau, Deutsche Eisenbahn. To już chyba czwarty, który wychodzi. Dzisiaj jeden oddaję właścicielowi pola i srebrną monetkę. Taki prezent mu zrobiłem. Znaczy przekażę dzisiaj, to dopiero się dzisiaj dowie. Za to, że udostępnił mi pole tamte, co jest z przodu. No i dzisiaj dostanie srebrną monetkę i guzik. A guzik dlatego, że jego dziadek jeździł na lokomotywie i pracował jako maszynista w Eisenbahn. Idziemy dalej. I jest kurde medalik. I nawet dobrze widać, kurde. Jaki ładny, kurczę. Pa, ale kurde zajebiasty. Prześliczny.
Maryja?
Kurde. Ja go nawet nie będę mył, kurde, bo woda to go... Ale super, kurwa.
Masz perłę.
Kurde, jaki zajebiasty.
Tylko wazelinkę dostanie i będzie ok. No idziemy dalej. Krótkie podsumowanie. To takie ładniejsze 5 fenigów, cesarstwo. Tu jest starsza moneta, ale mało widoczna. Tutaj też taki parę destruktów. To jest dwa fenigi, cesarstwo. To jest bardzo cienka, a to jest Prusy 1800, któryś tam szósty, siódmy, może. No i z ładniejszych to jest ta blaszka. Koleje niemieckie. Tu jest z koroną guziczek. Sreberko, Silbergroschen, medalik, bardzo ładny. Tutaj gołąb albo kurde, nie wiem, jakiś ptok, kurde. No tutaj ta fibułka, jakieś zapięcie, nie wiem, od paska czy od czegoś. To do archeologów pójdzie sprawdzić. Tutaj guziol, ten może być też bardzo stary. Jest to ołowiany guzik. Co tu jeszcze? No tutaj madarek, też koleje niemieckie. Krzyżyk, bardzo ładny medalik. Tu jest monetka, jeszcze myśmy nie rozszyfrowali jeszcze jej, ale ona jest dobrze widoczna, wszystko jest, tylko że jest zabrudzona. No i tu jest parę monetek. Jest jedna z 1600 roku. No i tam jakieś guziole. No tyle na tyle. No i tutaj jakieś tam jakieś, nie wiem, guziczki, kominek od fajki, dwie kule, pokrętło od lampy naftowej. I to tyle na znajdziek. Do następnego. Pożegnaj się ładnie.
Na razie, do następnego.
No. A tu mam prezent dla rolnika, który pozwolił mi chodzić po polu. To jest srebrna monetka i guzik z kolei niemieckich. Jego pradziadek kiedyś pracował na kolei. Na pewno to jest jego. Zgubił. Oddam pamiątkę rodzinną. Tak to wygląda. Opakowałem to w plastik z Chin, z koronawirusem i dostanie to.
Hä?
Wie weit wart ihr hier denn?
Ja, bis zum Zaun, ne?
Ja.
Da war ich noch nicht.
Das müsstest du ihn mal fragen. Ja, da glaube ich auch nichts drauf entgegen.
Also hier ist für dich.
Oh ja.
Ich habe schon vorbereitet.
Oh.
Also so ein Ständer.
Oh, schick, schick.
Ne? Und da ist der Knopf von deinem Opa.
Opa?
Aber hinten ist kaputt, ne?
Aha.
Aber kannst du wahrscheinlich hinstellen.
Ja. Oh ja, oh. Was kriegst du dafür? Für hier.
Nein, das.
Schick.
Und hier hast du Silbermünze.
Echt Silber?
Echt Silbermünze, ja.
Oh, von 1871.
Ja.
So machst du dir die auch immer fertig, so in so Kunststoff?
Ja, ja, ja.
Und dann
Mach ich sauber und dann, ne, da kannst du irgendwo,
sehr schön. Sei besten Dank.
ja, nicht zu danken.